Tekst manny na 7 lipca. Oto Baranek Boży. Ewangelia Jana, rozdział 1, werset 36. Komentarz parauzyjny. Wszyscy słudzy pańscy powinni zwracać uwagę na Pana, a nie na samych siebie. Niech każdy z nas skieruje swoją energię na wskazywanie ludziom baranka Bożego, a nie siebie. Skromność jest klejnotem, bez względu na to, gdzie się ją spotyka, jest jedną z łask ducha, którą wszyscy z poświęconych Panu powinni się starać w wielkim stopniu rozwinąć i dobrze wypolerować. Pamiętajmy, że naśladowanie Jezusa, w najlepszym tego słowa znaczeniu, oznacza postępowanie Jego ścieżkami, usiłowanie, by w miarę możliwości postępować tak, jak On postępowałby dzisiaj, czerpanie lekcji z tego, co On czynił i mówił osobiście oraz z instrukcji, które pozostawił nam przez apostołów, odnoszących się do współuczestniczenia w Jego cierpieniach oraz drogi do chwały i nagrody w Jego królestwie. Reprint numer 2417. Komentarz epifaniczny. Chrystus jest barankiem Bożym, ponieważ jako niepokalany został wybrany 10 dnia Nisan, a jako baranek paschalny, 14 Nisan skazany na śmierć za lud Boży. Jak baranek poddał się śmierci, a jego krew pokropiona na nadproża i odrzwia domu Bożego powstrzymuje rękę wtórej śmierci przed wyrządzeniem nam szkody. Mamy przywilej spożywania jego pieczonego ciała z przaśnym chlebem szczerości i prawdy oraz gorzkimi ziołami prześladowań itd., stojąc przepasani i obuci, z laską w ręku, w drodze do antytypicznego Kanaanu. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Izajasza rozdział 45 werset 22, obejrzyjcież się na mnie, abyście zbawione były wszystkie kończyny ziemi, bom ja Bóg, a nie masz żadnego więcej. Rozdział 65 wersety 1 i 2, objawiłem się tym, którzy się o mnie nie pytali, znalezionym jest od tych, którzy mnie nie szukali, do narodu, który się nie nazywał imieniem moim. Rzekłem, otom ja, otom ja. Rozciągnąłem ręce moje na każdy dzień do ludu upornego, który chodzi drogą niedobrą za myślami swymi. Żydów rozdział 12 werset 2, patrząc na Jezusa, wodza i dokończyciela wiary, który dla wystawionej sobie radości podjął krzyż, wzgardziwszy sromotę, i usiadł na prawicy stolicy Bożej.
Pierwsza Mojżeszowa rozdział 22 wersety 7 i 8, i rzekł Izaak do Abrahama, ojca swego, mówiąc, ojcze mój. A on odpowiedział, owom ja, synu mój. I rzekł Izaak, oto ogień i drwa, a gdzież baranek na ofiarę paloną? Odpowiedział Abraham, Bóg sobie obmyśli baranka na ofiarę paloną, synu mój, i szli obaj pospołu. Druga Mojżeszowa rozdział 12 werset 3, rzeczcie do wszystkiego zgromadzenia izraelskiego, mówiąc, 10 dnia miesiąca tego weźmie sobie każdy baranka według familii, baranka według domu. Izajasza rozdział 53 werset 7, uciśniony jest i utrapiony, a nie otworzył ust swoich. Jako baranek na zabicie wiedziony był, i jako owca przed tymi, którzy ją strzygą, oniemiał, i nie otworzył ust swoich. Ewangelia Jana rozdział 1 werset 29, a nazajutrz ujrzał Jan Jezusa idącego do siebie, i rzekł, oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. Dzieje apostolskie rozdział 8 werset 32, a miejsce onego pisma, które czytał, to było, jako owca ku zabiciu wiedziony jest, a jako baranek niemy przed tym, który go strzyże, tak nie otworzył ust swoich. 1 Piotra rozdział 1 werset 19, ale drogą krwią, jako baranka niewinnego i niepokalanego, Chrystusa. Objawienie rozdział 5 wersety od 6 do 14. I spojrzałem, a oto między stolicą i czterema onemi zwierzętami, i między onymi starcami baranek stał jako zabity, mając 7 rogów i 7 oczy, które są 7 duchów bożych, posłanych na wszystkie ziemię. Ten przyszedł i wziął one księgi z prawej ręki siedzącego na stolicy. A gdy wziął one księgi, zaraz ono czworo zwierząt i oni 24 starcy upadli przed barankiem, mając każdy z nich cytry i czasze złote, pełne wonnych rzeczy, które są modlitwy świętych. I śpiewali nową pieśń, mówiąc, godzieneś jest wziąć księgi i otworzyć pieczęci ich, żeś był zabity i odkupiłeś nas Bogu przez krew swoje ze wszelkiego pokolenia i języka, i ludu, i narodu, i uczyniłeś nas Bogu naszemu królami i kapłanami, i królować będziemy na ziemi.
I widziałem, i słyszałem głos wielu aniołów około onej stolicy, i onych zwierząt i onych starców, a była liczba ich 1000-krać 100 000 i 10-krać 100 000, mówiących głosem wielkim: godzien jest ten baranek zabity, wziąć moc i bogactwo, i mądrość, i siłę, i cześć, i chwałę, i błogosławieństwo. A wszelkie stworzenie, które jest na niebie i na ziemi, i pod ziemią i w morzu, i wszystko, co w nich jest, słyszałem mówiące, siedzącemu na stolicy i barankowi błogosławieństwo i cześć, i chwała, i siła na wieki wieków. A czworo onych zwierząt rzekło: Amen. A oni 24 starcy upadli i kłaniali się żyjącemu na wieki wieków. Rozdział 14 wersety 1 i 4. I widziałem, a oto baranek stał na górze Syjońskiej, a z nim 144 000, mających imię Ojca Jego napisane na czołach swoich. Cić są, którzy się z niewiastami nie pokalali, bo pannami są. Ci są, którzy naśladują baranka, gdziekolwiek idzie. Ci kupieni są z ludzi, aby byli pierwiastkami Bogu i barankowi. Rozdział 19 wersety od 7 do 9. Weselmy się i radujmy się, a dajmy mu chwałę, bo przyszło wesele barankowe, a małżonka jego nagotowała się. I dano jej, aby się oblekła w bisior czysty i świetny, albowiem bisior są usprawiedliwienia świętych. I rzekł mi, napisz, błogosławieni, którzy są wezwani na wieczerzę wesela barankowego. I rzekł mi, te słowa Boże są prawdziwe. Rozdział 21 wersety 14, 22 i 23. A mur miasta miał gruntów 12, a na nich 12 imion 12 apostołów barankowych. Alem kościoła nie widział w niem, albowiem Pan, Bóg Wszechmogący, jest kościołem Jego, i baranek. A nie potrzebuje to miasto słońca ani księżyca, aby świeciły w niem, albowiem chwała Boża oświeciła je, a świecą jego jest baranek. Rozdział 22 wersety 1 i 3. I ukazał mi rzekę czystą wody żywota, jasną jako kryształ, wychodzącą z stolicy Bożej i barankowej. I nie będzie więcej żadnego przekleństwa, ale stolica Boża i barankowa w niem będzie, a słudzy Jego służyć mu będą.
Pieśni, 190, 5, 28, 168, 178, 157, 155. Wiersze Brzasku, 20, Ustawiczna pomoc. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer 4998. Pytania, czy w tym tygodniu spoglądałam na Baranka Bożego? Jak? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.